Cześć! Z Zielonego Studia witają Was Klaudia Gieniusz, członkini S K N przy Klinice Psychiatrii U M B
Cześć, bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie.
oraz Natalia Olszewska. Na naszym radiosłupowym kanale poruszaliśmy już kilka razy temat zdrowia psychicznego. We współpracy właśnie z Kołem Psychiatrii nagrywaliśmy podcast Między nami neuronami i serię audycji z okazji Miesiąca Świadomości Zdrowia Psychicznego. Temat koła pojawiał się zawsze gdzieś tak między wierszami, a przecież trzeba koniecznie podkreślić, że w poprzednim roku akademickim koło zajęło pierwsze miejsce w wydziałowym rankingu kół naukowych U M B. I ja to tak czuję, to tak widać, że po prostu ci członkowie i przewodniczący, Stefan Modzelewski, pozdrawiam serdecznie, wkładają po prostu całe serduszko w to koło. I Klaudia, co według ciebie wyróżnia to właśnie koło psychiatrii na tle innych kół naukowych na naszej uczelni?
Wydaje mi się, że bardzo ważne i należy to podkreślić, jest fakt, że mamy bardzo dużo prac, które są oryginalne. Mamy też takie przeglądówki, ale w tym roku oraz w tamtym stawiamy bardzo na to, żeby te prace były oryginalne i żeby coś wnosiły oraz żeby członkowie mogli się wykazać swoimi pomysłami, co uważają, że jest aktualnym problemem, co możemy poruszyć. Mamy też dużo różnych sekcji, tak naprawdę możemy działać w różnych płaszczyznach. Na przykład ja jestem szczególnie w sekcji promowania zdrowia psychicznego, tak? Mamy też Instagrama, tam też działamy. I te oryginalne prace.
Fajne jest też to, że można chodzić na dyżury do kliniki.
Zgadza się, to też jest bardzo fajne. Ja jeszcze nie korzystałam, ale, ale też zamierzam właśnie przyjść. Tak, to też jest super.
Właśnie też ja w tamtym roku akademickim byłam bardziej aktywna, jeśli o to chodzi, o, o chodzenie na dyżury i mimo tego, że teraz na przykład nie jestem już aż tak zainteresowana psychiatrią, to to, co wyniosłam, to, czego się nauczyłam na tych dyżurach i właśnie w pracy w kole, no jest po prostu bezcenne, tak? I, i to, z jakimi ludźmi też miałam, miałam przyjemność pracować. Myślę, że to, co robi takie największe wrażenie w kole, to są właśnie lekcje prowadzone w liceum i w tamtym roku ja też właśnie się angażowałam w to bardzo, tylko mieliśmy po prostu troszkę, troszkę inne tematy poruszaliśmy. I jak jest w tym roku? Jakie tematy poruszacie teraz?
Mhm. W tym roku postawiliśmy głównie na tematykę stresu maturalnego, a także poruszamy temat depresji, tak lekko, żeby nie przestraszyć licealistów, ale uważamy, że to jest bardzo ważne, szczególnie właśnie w tym etapie takiego stresu pierwszego egzaminu, także te dwa tematy głównie poruszamy z nimi.
Właśnie ta depresja u młodych ludzi, myślę, że to jest coś takiego po prostu strasznego, że wydawałoby się, że w ciągu tak krótkiego życia po prostu się nie da tylu, tylu na przykład doświadczeń zebrać negatywnych.
Mhm. Mhm.
Tak więc myślę, że to jest bardzo takie po prostu wspierające, że można o tym mówić w sposób taki normalny i też myślę, że to jest zupełnie co innego, jak przychodzi właśnie taka osoba dwudziestokilkuletnia, taki starszy kolega czy koleżanka i zaczyna rozmawiać o problemach, które jeszcze niedawno po prostu go dotyczyły osobiście.
Mhm. Niewiele nas różni, także widzę, że to jest taka różnica. Też sama jakbym była w liceum, wolałabym, żeby przyszła osoba w zbliżonym do mnie wieku niż taka starsza, no bo to, to jest inny odzew.
Mhm. I właśnie jak byłaś w liceum, to czego najbardziej ci brakowało właśnie jeśli chodzi o takie wsparcie w przygotowaniu do matury?
Wydaje mi się, że właśnie takiej rozmowy na temat tego stresu, bo wszystko było robione tylko po to, żeby uzyskać jak największy wynik, ale jakim kosztem, to już o tym się w ogóle nie rozmawiało. Ważne było, żeby zrobić takie zadania, takie zadania, tak na nie odpowiadać, a nie w inny sposób, ale nikt się nie skupiał na tym, jak my się z tym czujemy.
Jasne. I jakie masz wrażenie właśnie z tych wizyt w szkole? Czy czasem, nie wiem, podchodzą do was licealiści i, i pytają o coś jeszcze, dzielą się swoimi historiami?
Tak, czasami, czasami podchodzą. To nie jest grono ludzi, bo zazwyczaj to są osoby, które tak po prostu czekają, aż inni wyjdą, zostaje jedna góra, dwie osoby, ale zazwyczaj pytają, jak działamy, dlaczego w ogóle tutaj jesteśmy, czy to jest forma wolontariatu, czy my sami chcemy, czy ktoś nas wysyła. Często nie mogą uwierzyć, że my faktycznie chcemy to sami z siebie robić. Czasami się dzielą swoimi spostrzeżeniami bardziej. Mówią, że co im pasuje, co innego by tak naprawdę chcieli też usłyszeć, bo często też wracamy do tych samych szkół po prostu.
Mhm.
Pytamy, czy, czy są jeszcze jakieś inne tematy, które chcą poruszyć.
Jasne. I z jakimi szkołami współpracowaliście do tej pory?
W tym roku ja byłam w pierwszym liceum oraz społecznym liceum.
Mhm.
W tamtym roku wiem, że była jeszcze trzecie liceum, czwarte liceum, także kilka, w kilku szkołach już byliśmy. I jeszcze planujemy właśnie pójść do szóstego liceum, tak gdzieś w najbliższym czasie.
Mhm. I masz jakieś swoje spostrzeżenia odnośnie tego, jak, jakie licealiści mają podejście, jeśli chodzi o, o szkoły społeczne i szkoły publiczne? Czy jakby widzisz jakieś, jakiś, jakąś różnicę między nimi?
Tak, właśnie ostatnio jak byłam w społecznym liceum, to byłam bardzo pozytywnie zaskoczona odbiorem, bo mam wrażenie, że ci ludzie czuli się mniej przymuszeni w pewnym sensie. W ogóle to było poza, poza godzinami lekcyjnymi, więc tak naprawdę oni mogli sobie stamtąd pójść na dobrą sprawę, ale tego nie zrobili, więc to już było, to była pierwsza oznaka zaangażowania.
Mhm.
A drugą oznaką było to, jak faktycznie na nas patrzyli, jak utrzymywali kontakt wzrokowy, ile osób zostało i zapytało o, o jakieś takie dodatkowe rzeczy. Także mam wrażenie, że byli bardziej zaangażowani niż takie publiczne licea. Mhm.
Może też tam jest y, jakaś lepsza praca właśnie z tym, z tym uczniem, na zasadzie takiej, że pedagog, psycholog.
Mhm. Też mi się tak wydaje, tam jest też mniej uczniów. Mam wrażenie, że tam jest takie bardziej indywidualne podejście i oni się czuli bardziej jak w domu.
Mhm.
Sama szkoła wygląda, jest bardziej zbliżona do domu niż do takiej placówki publicznej, co bardzo mi się podobało i też widzę, że, że to na pewno miało jakieś znaczenie. Oni tak chodzili dosłownie, jakby byli w domu, w jakichś kapciach, totalnie komfortowo się czuli, co na pewno ma znaczenie, tak.
Właśnie, jak nawiązujecie taki kontakt bardzo osobisty, bardzo taki prywatny właśnie z uczniami, to Jakie tematy może pojawiają się właśnie w takich rozmowach z nimi, o co najczęściej pytają, do, w stosunku do czego mają największe wątpliwości?
Mam wrażenie, że takie osoby po prostu nie wiedzą, gdzie szukać pomocy, tak sytuacyjnie, na zasadzie, że po prostu w pewnym momencie nazbiera się tego stresu tyle, że nie wiedzą, gdzie szukać tego ujścia i nawet nie wiedzą, gdzie zapytać. Także często pytają, gdzie naszym zdaniem powinni pójść, żeby zrobić ten pierwszy krok, na przykład, czy jest jakiś ośrodek, czy jest jakaś osoba. Nie wiedzą po prostu, jak wykonać ten pierwszy krok, więc często o to pytają, gdzie powinni się zgłosić na przykład w momencie, gdy przytłacza ich cokolwiek, jakaś sytuacja na przykład.
Mhm. I co najczęściej polecacie? Czy to są bardziej takie ogólne sformułowania, że psychiatria, psychoterapeuta, czy konkretne ośrodki?
Nie, my się skupiamy na konkretach. Ja też dzwoniłam ostatnio do ośrodka, bo jest taki miejski ośrodek pomocy. On tam działa gdzieś tam koło Galerii Jurowieckiej, bodajże ulica Włókiennicza, tak mi się przynajmniej wydaje, ale gdzieś tak.
Mhm.
Dzwoniłam i pytałam właśnie, jak, jak jest w sprawie małoletniego, bo to też jest taka specyficzna sytuacja. Ci ludzie często nie mają ukończonych osiemnastu lat i wtedy właśnie krępują się, tak, pójść do pedagoga, może, że w szkole, no bo to jest wiadomo, to pierwsze co przychodzi, tak mówimy, że patrzcie, jest pedagog, zaufajcie, on jest tam po to.
No właśnie.
No ale rozumiem, że w szkole ciężko zasięgnąć po taką poradę, bo jednak ktoś może widzieć, że wchodzisz do tego gabinetu, tak? Więc my się staramy właśnie rozmawiać o konkretach, podajemy ten właśnie ośrodek, ja z nimi rozmawiałam, jak to jest w sprawie pacjenta małoletniego i tak przyjmują takie osoby. Także staramy się o konkretach z nimi rozmawiać. Mhm.
I właśnie taka osoba niepełnoletnia może sobie tak po prostu przyjść bez rodzica do takiego ośrodka?
Jak najbardziej sytuacyjnie, tak, i wtedy podejmuje się na miejscu po prostu decyzję, czy, czy ten rodzic w ogóle jest potrzebny, czy nie, ale to na pewno nie w tym momencie. Ta osoba otrzymuje pomoc, otrzymuje tą poradę, otrzymuje tą rozmowę i później ewentualnie jest taka rozmowa, czy potrzebny jest właśnie ten rodzic.
Mhm.
Tak, tylko że to właśnie jest w sytuacjach takich kryzysowych, gdzie ta osoba przychodzi na wizytę planową, potrzebny jest rodzic.
Jasne, okej. No bo też myślę, że to jest w ogóle bardzo fajna opcja, że można przyjść sobie na miejsce i porozmawiać po prostu z człowiekiem twarzą w twarz.
Zgadzam się. Trzeba też powiedzieć, że ten ośrodek jest czynny dwadzieścia cztery na siedem, więc to jest też ważne, bo kryzys nie wybiera godziny, więc to jest bardzo ważne.
Super. Dokładnie.
Mhm.
Dokładnie, no bo też jest ta telefon zaufania dla dzieci i młodzieży, tak?
Tak, tylko nie każdy chce telefonicznie rozmawiać. Czasami ktoś potrzebuje popatrzeć albo popatrzeć w oczy po prostu tej osoby, która z nią rozmawia, że to nie robi takiej różnicy, gdy, gdy przez telefon się rozmawia, także, ale to też podajemy, bo ktoś może się krępować też w drugą stronę, że ktoś się krępuje powiedzieć prosto w twarz, a woli po prostu rozmawiać do ekranu.
Jasne.
Jasne, rozumiem totalnie. Nie, to myślę, że jakiekolwiek tak naprawdę wsparcie, które młody człowiek może po prostu otrzymać, jest no po prostu na wagę złota.
Mhm.
I ja też pamiętam ze swoich właśnie takich szkolnych, szkolnych lat, nie chcę tu brzmieć jak jakaś dziaduwa, <laughs> ale po prostu też takie poczucie samotności po prostu w tym uczuciu tego stresu i takiego niezrozumienia i, i właśnie to, o czym już powiedziałyśmy, że na tej, na tą maturę to tak naprawdę się skupiamy na robieniu zadań, tak, i, te, i tak dalej, a nie żeby jeszcze gdzieś tam z tego <laughs> człowieka coś zostało psychicznie, tak, na koniec.
Mhm. Dokładnie.
Także czy miałaś też na przykład jakąś taką sytuację, że coś cię bardzo zaskoczyło na przykład w zachowaniu właśnie tych uczniów, czy, czy na przykład wzruszyło aż?
W zasadzie to tak, miałam taką rozmowę z panią pedagog jeszcze przed, przed taką prezentacją i pani pedagog zwróciła uwagę na jedną klasę, w której większość osób właśnie korzystało z porad, poradnictwa zdrowia psychicznego, czy to psychiatra, czy to psycholog. I bardzo mnie to poruszyło, że, na zas- że to było na zasadzie, że ci ludzie w pewnym sensie się nakręcali, tak, że komuś było źle i to było na zasadzie licytacji, że mi jest jeszcze gorzej na przykład i nie wspierali się.
Mhm. Mhm.
To szło właśnie w bardzo, w bardzo złą stronę, że po prostu to była licytacja, kto ma gorzej i niestety wygrywał ten, kto miał gorzej.
To jest zdecydowanie straszne. Też myślę, że teraz młodzi ludzie, myślę, że to nie jest kwestia tych czasów, bo zawsze jakby ludzie chcą być wyjątkowi, chcą być jedyni w swoim rodzaju, tylko po prostu szukają różnych tak naprawdę metod i, i sposobów, tak, no to jest, to jest przykre, bo ja absolutnie nie neguję, że ktoś ma diagnozę i, i tak dalej, że ta diagnoza jest e, słuszna, tylko że, że właśnie tak jak powiedziałaś o tym, że to licytowanie się, to tak naprawdę czemu ma służyć, tak?
Mhm, mhm, mhm. Dokładnie. No tak, no tak jak mówiłam, niestety wygrywała ta osoba, która ma gorzej, co jest ciężkie do zrozumienia, ale tak jak powiedziałaś, może jakaś przynależność do tej grupy, może, może to miało znaczenie.
Mhm.
Jeszcze pani pedagog zwróciła uwagę na grupki na mediach społecznościowych, które łączą takie osoby i niestety są tam poradniki na zasadzie, że co powiedzieć, żeby trafić do szpitala na oddział.
Mhm.
To jest licytacja na zasadzie, kto ile razy gdzieś był i no niestety jest to trudne do pojęcia i może część osób mi nie uwierzy, ale niestety no odbyłam taką rozmowę.
O Jezu.
I też trzeba było trochę po prostu zwrócić uwagę, co mówić, a czego nie mówić dla takich osób, bo takie osoby są bardzo samoświadome, autoświadome, więc wiadomo, że trzeba było trochę głębiej, ale też nie za głęboko, żeby takich osób po prostu nie pobudzać do dalszych rozmyśleń takich, takich negatywnych, bo to po prostu są bardzo szkodliwe wzorce myślowe po prostu, że, że do tego w ogóle dochodzi, do takich sytuacji.
Tak. Mhm. Bo na prezentacji pewnie podajecie, jakie są objawy depresji, prawda?
No i tak, tak.
No właśnie i, i tak to jest taki syndrom trochę studenta medycyny, prawda, że jak tam czyta coś, to od razu myśli, Boże, to ja mam już ten tam rozstrzeń, tak, albo ja mam tą zatorowość płucną, o której czytam i, i właśnie to, to, co powiedziałaś, tak, że myślę, że właśnie to, to wypośrodkowanie, że tak informacyjnie Ale nie za dużo, tak?
Mhm. Niestety. Tak.
Żeby po prostu nie sugerować coś, tak?
Dokładnie. Nie, właśnie o to chodzi, żeby nie sugerować nic. Mhm.
No bo tak naprawdę te objawy depresji są takie bardzo niespecyficzne. To może być dosłownie, dosłownie wszystko.
Dokładnie. I też jest różnica stan depresyjny a depresja. Stany depresyjne są w wielu chorobach, nawet takie, które się kojarzą komuś z takim ogólnym pobudzeniem. Albo nawet w samej depresji występują epizody manii.
Mhm.
To, nie, to jest takie niespecyficzne, to jest prawda.
Dobra, a jeśli chodzi właśnie o to, jak um, młody człowiek um, myśli sobie, że podejrzewa, że ma depresję, to y, kiedy jakby radzicie, żeby się udać do specjalisty? W którym momencie?
Mhm. Istnieje takie kryterium, które mówi o tym, że smutek i ogólne takie obniżenie nastroju, które się przedłuża przez ponad dwa tygodnie, to to już jest objawem alarmowym, ale po prostu chcemy zwrócić ich uwagę na to, żeby wystrzegali się sytuacji, w której już nie potrafią sobie z czymś poradzić, że po prostu czują się przygnieceni, jak pomiędzy murem, pomiędzy jednym murem a drugim murem, więc po prostu zwracamy uwagę poza tymi złotymi dwoma tygodniami, po prostu, żeby się wystrzegali tej sytuacji, gdy się tak czują, żeby już wtedy szukali pomocy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Cokolwiek ich przygniata i tak naprawdę nie wiedzą, co wybrać, to, to tak, tak.
Mhm. Jasne, myślę, że też tutaj taka duża rola jest właśnie tych nauczycieli, tak, żeby oni zauważali w ogóle takie, takie rzeczy.
Mhm.
I czy jak rozmawiacie z uczniami, to na sali też są nauczyciele?
Mhm. Tak, są zawsze nauczyciele z nami na sali. To jest pedagog, ewentualnie osoba, która teraz aktualnie prowadzi tą godzinę lekcyjną, która została poświęcona, bo to nie zawsze jest, jest tak, że to po lekcjach, to jest bardzo różne, ale tak, zawsze jest jakiś nauczyciel, no zazwyczaj jest to po prostu pedagog lub psycholog.
Mhm. Mhm. A czy nauczyciele też y, zdarza się, że do was podchodzą i na przykład zadają jakieś pytania albo p- po prostu pytają, co mogą zrobić lepiej?
Jak najbardziej. Zazwyczaj jest tak, że przychodzimy troszeczkę wcześniej. Najpierw mamy rozmowę z pedagogiem lub psychologiem szkolnym. On nam opowiada, kto będzie, jaka to jest klasa, jaki to jest profil, być może jakieś szczególne problemy, z którymi te osoby się mogą zmagać, a także w trakcie prezentacji zadają różne pytania. Na przykład ostatnio wspomniałam o technikach oddechu i pani od razu zapytała, a jakie szczególnie, czy mogę zademonstrować, w jaki sposób te osoby mogą trenować ten oddech, żeby nie być takim gołosłownym, co było super taką sugestią i już zapamiętałam na następny raz, żeby od razu o tym powiedzieć.
Mhm. Mhm.
No a także po, po też rozmawiamy i pytamy, czego więcej, czego mniej, co uważają na ten temat.
Mhm.
Także zawsze jest ten kontakt.
To jest super, że to są właśnie takie bardzo proste, takie jasne rady, tak, nie jakieś złote w cudzysłowie, tak, że no nie stresuj się, <laughs> a próbowałaś tego nie mieć.
Mhm. Dokładnie. Nie.
<laughs> No.
Absolutnie, absolutnie wystrzegamy się tego, ponieważ uważamy to za absurd, który tym bardziej zamyka osoby w sobie, bo to jest na zasadzie idź pobiegaj.
Mhm.
O tym też mówimy, że może zamiast idź pobiegaj, chodź pobiegamy razem, jeżeli już chcemy o tym mówić.
Tak, tak. Mhm.
Tak, zwracamy na to uwagę, nie chcemy być gołosłowni, bo to, to tak naprawdę wtedy nie ma sensu. To takie slogany można przeczytać samemu w internecie.
Jasne, czyli też jest taki aspekt, gdzie mówicie o tym, jak pomóc, tak, osobie z depresją, jak ją wspierać?
Oczywiście tak. Mamy nawet taki slajd, który właśnie zestawia y, takie dwie rzeczy. No właśnie ten przykład, że idź sobie pobiegaj, chodź pobiegajmy razem, żeby, żeby wiadomo było, że ta osoba nie jest sama. Po prostu staramy się, żeby to wybrzmiało, że chodzi o to, żeby, żeby po prostu wspomóc tą osobę na zasadzie bycia. Czy to trzeba z nią coś robić, czy nie trzeba, ale żeby być i żeby ta osoba miała wybór.
Mhm.
Po prostu chodzi o to, żeby miała wybór, czy ona do ciebie przyjdzie, czy, czy nie przyjdzie, ale chodzi o ten wybór.
Jasne, to jest w ogóle bardzo super, o czym powiedziałaś, o tym wsparciu po prostu, tak, żeby dla tej osoby, żeby przy niej być, tak, żeby ją wspierać i żeby coś robić razem, tak?
Mhm. Mhm.
Też właśnie pamiętam, jak na, na tych lekcjach, um, które tam parę mi się zdarzyło prowadzić, to mówiliśmy o swoich osobistych historiach i one bardzo fajnie rezonowały właśnie z tymi licealistami, z tymi maturzystami.
Mhm.
Na przykład o tym, że poprawa matury to nie jest jakiś koniec świata, tak?
Mhm.
I że y, mi się na przykład tak wydawało, że to jest po prostu już moje życie się kończy, tak? Ja mam dziewiętnaście lat, moje życie jest skończone, bo po prostu rok w tył czy dwa lata w tył to jest po prostu masakra, tak?
Mhm.
I że tak naprawdę wszystko się okazuje, że, że jest okej, że jest dobrze, ale no tak nastawia system edukacji tak naprawdę, że musisz no zachrzaniać po prostu.
Zgadzam się. I to tak, tak. I to właśnie zabawne, że trochę, że o tym mówisz, bo w zasadzie ja też poprawiałam maturę.
Mhm.
No i teraz jestem na trzecim roku kierunku lekarskiego, więc powiedzmy, ktoś by powiedział wtedy, że moje życie się skończyło, a teraz jestem już na kolejnym, powiedzmy, etapie, czyli, czyli udało się po prostu. Ale zgadzam się, system jest tak ustawiony, że po prostu wiadomo, gdzie po kolei iść, więc gdy jest ta przerwa, człowiek nie wie, co ma ze sobą po prostu zrobić.
Tak.
I to jest straszne. I na przykład u mnie nauczyciele mówili, że nigdy nie znali osoby, która poprawiała maturę i ją faktycznie poprawiła.
Naprawdę.
Naprawdę. I ja sobie tak pomyślałam, brzmi absurdalnie, ale może naprawdę też wybuchła pandemia i było bardzo trudno się przygotować, tak?
O Jezu. Tak.
Tak, to było chyba w drugiej klasie liceum wybuchło, no to trzecia, no to, to też, to, to były zdalne lekcje i to w ogóle, to w ogóle nie było to. Także tak, zwracali na to uwagę i bardzo się stresowałam, bo myślałam, że naprawdę to będzie wyrok, że ja się sama po prostu nie przygotuję. Mhm.
Tak, i to jest, to jest straszne, bo właśnie tak jak mówisz, że wyrok, tak, to to znaczy, a tak naprawdę jak ja sobie zdałam sprawę, że ten rok w życiu młodego człowieka to jest, no to jest nic, tak, że to jest właśnie to miejsce, e, to miejsce, żeby nabrać może jakiegoś innego doświadczenia, może, nie wiem, pójść do pracy.
Mhm. Mhm. Innej perspektywy na przykład, dokładnie.
Tak.
Mhm.
Zastanowić się, no bo też jest tak, że raczej jesteśmy tak kierunkowani bardzo wcześnie, tak, teraz jeszcze wcześniej, jak jest ośmioklasowa podstawówka i tak naprawdę dzieci lat czternaście piętnaście muszą decydować no już o swojej przyszłości, o kierunku, tak przynajmniej.
Mhm. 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 Mhm.
E...
A wiesz co, tak wracając właśnie do tego społecznego liceum, jeszcze tak mi się przypomniało, że w zasadzie tam można samemu wybrać cały profil. Po prostu zaznaczasz konkretne przedmioty, które chcesz rozszerzać i myślę, że wtedy Ich poziom zadowolenia jest po prostu wyższy, bo robią w stu procentach to, co chcą po prostu.
Tak, tak. Tak, ja właśnie pamiętam, miałam parę znajomych właśnie z tego, z tego liceum, że y, oni tam naprawdę się gimnastykują, żeby dobrać ten, ten cały harmonogram zajęć.
Mhm. Tak. Mhm.
No bo na przykład, nie wiem, ktoś jest na y, rozszerzonej biologii i polskim, tak?
Mhm.
I ma jeszcze, nie wiem, niemiecki rozszerzony, tak? A ktoś na przykład sobie wymyślił, że będzie biologia, chemia, fizyka, matematyka. Też znam takiego agenta.
Mhm. <laughs> No tak.
No i później rezygnuje z tego, <laughs> tak? Więc jak oczywiście ma do tego prawo, tak? No nikt tego nie zmusza, ale to, to jest bardzo fajne, że szkoła próbuje wyjść naprzeciw, tak?
Mhm.
Tym oczekiwaniom ucznia.
Mhm. Mhm.
No bo tak to po prostu ktoś musiałby zrezygnować z tej szkoły i szukać jakiejś innej, tak? Z tym właśnie profilem.
Dokładnie.
I, i też myślę, że mało się mówi o tym, że, że ten profil to nie jest nic takiego już, nie wiem, wypalonego na skórze, <laughs> tak? Że to musi być tak i, i musisz już tą drogą po prostu podążać.
Tak.
Myślę, że tak jak mówiłaś właśnie o tej przerwie i o tej poprawie matury, to może to chodzi trochę o to, że takie, taki strach przed taką niepewnością chwilową, że to jest to?
Mhm. Tak, też tak myślę, bo tak naprawdę od, od przedszkola w zasadzie, tak? Idziemy do przedszkola, potem idziemy do zerówki, ewentualnie od razu do pierwszej klasy, z podstawówki do gimnazjum, ale teraz to już w ogóle po prostu podstawówka taka długa, to też, to też mi się wydaje, że miesza w głowie swoją drogą.
Mhm.
No i gimnazjum, liceum i studia od razu. I tu jest jak ta, gdy jest ta przerwa, to to się wydaje naprawdę, że jakaś taka porażka, tak?
Tak.
Że tu nie idę tak płynnie, ktoś poszedł, ktoś skończy trochę wcześniej, ktoś skończy trochę później. Tak, myślę, że to chodzi o takiej, taką porażkę, porównywanie się.
Właśnie kiedyś moja koleżanka tak napisała taki tekst właśnie do, do młodego medyka o, o zaczynaniu studiów z opóźnieniem, w cudzysłowie oczywiście, bo, bo jak jakby, że opóźnienie się tak kojarzy bardzo negatywnie, że nie wiem, pociąg się spóźni, albo że się gdzieś ja się spóźniłam, tak, i nie jestem na czas.
Mhm.
To tak sugeruję, a no właśnie jak można nazwać opóźnieniem coś, co pomogło nam w takim rozwoju.
Ja też dobrze wspominam właśnie tamten rok.
E.
On pozwolił mi tak naprawdę trochę nabrać takiej odpowiedzialności jako młody, dorosły człowiek.
Mhm.
I też dał taką perspektywę po prostu. Może też mniej poważnie zaczęłam traktować od początku ten nowy kierunek, bo już rozumiałam, o co chodzi, że to nie jest takie poważne od razu, to się wszystko rozwija.
Mhm. Tak.
Nie miałam takiego parcia, więc jakbym musiała to ocenić, to oceniłabym to jako pozytywne doświadczenie w moim życiu.
Mhm. Ja myślę też, że właśnie takie doświadczenia negatywno-pozytywne, tak? Że na przykład, nie wiem, zaczynasz i myślisz sobie, Boże, ale porażka, ale później tak dojrzewasz do tego, że to było fajne i to było potrzebne, to bardzo w ogóle zbliża, bo myślę, że jak ktoś właśnie tak mm, tym swoim sukcesem na prawo i lewo się chwali, tak, że ja zrobiłam to, tamto, od razu matura tam na sto procent, to y, ludzi jednak tak <laughs> łapie taka zazdrość też, no nie?
Mhm. Mhm. Tak.
I to jest naturalne, to jest normalne. I myślę, że czasem dużo bardziej właśnie takie słodko-gorzkie doświadczenia nas po prostu łączą i dużo łatwiej się z nimi utożsamić, niż właśnie z takim, za przeproszeniem, rzygającym tęczą sukcesem.
Mhm. Mhm.
Co nie?
Tak.
Wiesz co, zgadzam się, bo tak naprawdę dzięki temu, że mamy jakieś porażki, możemy potem mieć sukcesy, bo jest po prostu miejsce, gdzie możemy urosnąć tak naprawdę. A gdy od razu idzie nam po prostu jak najlepiej, no to gdzie jest to miejsce do wyrośnięcia, do dorośnięcia, do bycia lepszym?
Mhm.
Bo ciągle jesteś najlepszym, więc kiedy będziesz jeszcze lepszym tak naprawdę?
Tak, już nie ma tego, gdzie jest ten limit, prawda?
Właśnie, gdzie jest ten limit? Dokładnie.
Jak rozmawiałam właśnie z tymi uczniami po, po, po tych lekcjach, tak, po tych wizytach, to czuć było to, że oni po prostu są wdzięczni, tak, że my się podzieliliśmy takimi swoimi osobistymi historiami.
Mhm.
E, można, nie wiem, w cudzysłowie nazwać je po prostu małymi, tak, jakimiś porażkami, potknięciami może, tak?
Mhm.
I rzeczywiście mówili, że dziękuję, bo ja się strasznie tego boję właśnie.
Mhm. Tak, tak. Też, też zdarzyły mi się właśnie takie sytuacje i to jest takie dość wzruszające, bo patrzysz na tę osobę, patrzysz w jej oczy i ona tak szczerze ci dziękuję za to, tak?
Mhm.
Bo mnie to mało kosztuje, no tyle, że może stresu, tak? Czy się, czy się potknę, ale to tak samo jak tutaj, to mnie mało kosztuje, a mogę naprawdę komuś ukierunkować trochę myślenie albo go uspokoić, to jest bardzo ważne.
Mhm. Mhm. No jasne, no bo przecież takie przygotowanie takiej lekcji to jest naprawdę wysiłek, no bo trzeba co? Trzeba nawiązać współpracę ze szkołą, tak, tam z dyrekcją, co nie, żeby w ogóle się jeszcze szkoła zgodziła <laughs> łaskawie.
Mhm. Tak, zgadzam się, ale w pewnym sensie, wiesz, y, mamy jeden szablon prezentacji, zależnie od tego, czego dana szkoła oczekuje, a uprzednio się kontaktujemy z psychologiem, to tak naprawdę to nie jest aż tyle, tak?
Mhm.
Dzielimy się tymi obowiązkami, więc powiedzmy tak jednostkowo nie jest to aż tak duży koszt.
Mhm.
Może całościowo zgadzam się, no bo tu trzeba pozałatwiać kilka spraw, ale tak całościowo to naprawdę aż tyle nas to nie kosztuje i możemy dużo dać po prostu.
Mhm. Jasne, czyli jest jakaś po prostu rotacja prowadzących, tak?
Y, W pewnym sensie tak się staramy zrobić, tak.
Okej, no to super, bo to też fajnie, jak na przykład ktoś kończył daną szkołę, tak? Później tam sobie wraca.
Tak. Tak, tak, tak.
<laughs>
Staramy się właśnie tak zrobić. Ja na przykład dlatego y, tak y, poluję na szóste liceum, ponieważ je kończyłam, a społeczne też jeden z naszych uczestników właśnie kończył i może też dlatego zostaliśmy tak miło przyjęci, oprowadzeni tak bardzo domowo.
A, no właśnie.
Tak. I też trzecie, tak mi się wydaje, że tak. I zazwyczaj ten absolwent idzie i załatwia pierwotnie. Potem też mamy właśnie opiekunkę Kamilę, pozdrawiamy również, <laughs> y, która już tak finalnie doklepuje te, te terminy konkretne. Mhm.
Super, no ja pamiętam, że po prostu wracanie do, do mojego liceum to było trochę właśnie takie, <laughs> tak w sumie sobie żartowaliśmy trochę znowu w paszczę lwa, tak?
<laughs> Trochę.
Ale to teraz tak myślę, że to też, no, to jest miejsce, które też mnie ukształtowało w dużym stopniu, tak?
Mhm.
I ja rzeczywiście mam z tym miejscem i dobre, i złe wspomnienia, bo no nic nie jest po prostu czarno-białe.
Dokładnie.
Fajnie było gadać do tych ludzi, tak? I pomyśleć sobie o tym, że jeszcze niedawno to ja byłam na ich miejscu i, ja to, i to ja słuchałam tych wykładów, w cudzysłowie eksperckich, <laughs> mniej czy bardziej, tak?
Mhm. Mhm.
Mogę też po prostu im w jakiś sposób pokazać, że yy, no ja dałam radę, to wy też dacie.
Dokładnie. Myślę, że to też otwiera takie oczy, tak? No bo na przykład biolchem, tak? No to większość osób chce na jakiś taki kierunek medyczny. I gdy przyjdzie osoba, która, no nie wiem, na trzecim roku, czyli tak trzy lata starsza powiedzmy jest, no to to otwiera tak oczy, że zobaczcie, no mi też się coś potknęło i ja tutaj o jestem, tak?
Mhm. Mhm.
Załóżmy w tym miejscu, do którego oni dążą, tak? Ja też z tego nie robię takiego wielkiego misterium, ale powiedzmy, że to też jest ich, ich chęć, tak? Żeby się tu znaleźć.
Mhm.
No i jestem.
To jest, myślę, że też super dla nas, tak, jako, jako studentów, jako trochę, trochę tam starszych właśnie tych kolegów, żeby też nie zdziadzieć <laughs> trochę, żeby też nie stracić tej perspektywy.
Tak.
Yy, właśnie, no bo jak widzę czasem moich znajomych, co mają dwadzieścia pięć lat i już takie stare dziady z nich, że po prostu mówią, o Boże, pierwszaki to teraz są takie, a takie. A nawet, nie wiem, nie rozmawiali tak, tylko gdzieś tam widzieli, że ktoś tam się, nie wiem, przechwala, że on będzie tam super anatomia i tak dalej.
Mhm. Dokładnie.
No dobrze, niech się chwali, no niech się cieszy, <laughs> tak po prostu.
Pewnie, że tak, niech ma zaangażowanie. To tak naprawdę no to, to nie są łatwe kierunki, jakiekolwiek medyczne, więc takie zaangażowanie jest jak najbardziej potrzebne.
Tak. Mhm.
Nie należy tego gasić moim zdaniem, tylko no może się troszeczkę zaśmiać, bo wiadomo, jest trudno, to potem wychodzi inaczej, oczekiwania versus rzeczywistość, prawda?
No. Tak.
Ale no nie należy gasić takiego optymizmu, to jest słodkie.
Mhm. To jest słodkie, to jest urocze, tak, więc to ja zawsze gdzieś tam moim młodszym znajomym też tak mówię, że y, mm, fajnie tam korzystacie właśnie z tego czasu, że tak, to jest głupie, ja na przykład, nie wiem, też poprawiałam i jakby jestem tutaj, nikt mnie tam nie wywalił z uczelni, jest okej, to nie, nie jest problem, e, ale też, że no po prostu na każdym etapie życiowym, jakim jesteś, ma prawo ci być ciężko po prostu.
Tak. Mhm. Dokładnie. Mhm. Zgadzam się i wiesz co, my właśnie zwracamy uwagę na to, że ten stres maturalny to jest coś więcej niż stres maturalny, ponieważ jeżeli na tym etapie nauczą się, jak radzić sobie ze stresem, to gdy przyjdzie pierwsza sesja, nie będą czuli się zagubieni.
Mhm.
A pierwsza sesja jest, mam wrażenie, że jak matura tak naprawdę, a może nawet więcej, jeżeli chodzi o sam program i treść, tak?
Tak. Mhm.
I ja sobie tak średnio radziłam z tym stresem maturalnym na tamtym etapie i trochę ciężko mi było przetrwać te pierwsze zaliczenia, bo myślałam, że jak już przejdę maturę, no to potem będzie z górki, a potem się okazało, że co pół roku jest taka ala matura. I co teraz?
Tak.
Tak? Co teraz?
Tak, dokładnie. No ja pamiętam, jeszcze pierwszy rok miałam w covidzie całkowicie, tak?
Mhm. Mhm. Mm.
I to też było w ogóle zaliczenia zdalne, to też no, niby łatwiej, no właśnie wcale nie. <laughs> Także jak ma się tam, nie wiem, dwadzieścia sekund na pytanie, to po prostu się człowiek zapomina, jak, jak się czyta, tak, po polsku.
Mhm. Mhm. Dokładnie.
Więc to, to było bardzo trudne i pamiętam, że, że moja koleżanka tak świetnie podsumowała, że jest taki konkurs z anatomii Złota Łopatka, tak? I właśnie marzyła mi się złota łopatka, a na łopatki zostałam rozłożona.
Mhm.
I <laughs> to mi się, to mi się bardzo podobało, bo to w sumie my to przeżywaliśmy chyba wszyscy.
No tak. Mhm.
Nie, absolutnie.
Utożsamiam się również.
Tak, tak, dokładnie.
<laughs>
I że po prostu to jest też coś, co, co, co ludzi łączy i e, też gdzieś tam zdarzało mi się, że, że mnie tam starsi koledzy poklepali po pleckach. Tak, tak, słuchaj, no tak po prostu jest, tam przejdziesz dalej, będzie, będzie ciekawiej.
Mhm.
Tak, im dalej w las, to będzie ciekawiej, będzie lepiej.
Mhm.
i, i będzie na pewno po prostu w porządku. I właśnie tak jak, jak mówiłam o tym, co, co jakby my możemy wynieść, tak, z tych lekcji prowadzonych w liceach, to, to jaka jest twoja perspektywa?
Mhm. Wydaje mi się, że daje mi to jakąś trochę inną perspektywę, bo ja mam jakieś wyobrażenie na temat tego, co oni przeżywają, bo mierzę ich własną miarą, tak?
Mhm. Tak.
A tu mam takie zderzenie z rzeczywistością, że to też są osoby, oni mają własne problemy, oni są inną osobą niż ja jestem, więc to jest takie zderzenie. Zderzenie z tym, jak było, jak jest i w zasadzie mam wrażenie, że niewiele się zmienia. Trochę czasy się zmieniają, może inne słówka młodzieżowe są, może inne jakieś takie mini zwyczaje, ale generalnie problem jest aktualny i jest taki sam, także no, tak jak mówiłaś, w sumie może czuję się trochę mniej zdziadziała dzięki temu, tak? Bo oni mnie dalej rozumieją, <laughs> prawda? Ja mówię, a oni mnie rozumieją, także może coś w tym stylu. <laughs>
Tak, dokładnie. Także no, to jest bardzo fajne i ja naprawdę bardzo, bardzo się cieszę, że to, co gdzieś tam zaczęliśmy właśnie w tamtym roku, że to się dalej kręci, że dalej jest po prostu ta chęć działania i mm, po prostu wzięcie sprawy w swoje ręce i e, robienie tej profilaktyki, taka praca u podstaw, <laughs> można powiedzieć.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo fajne i e, ja właśnie życzę, żeby nasze koło dalej się rozwijało, dalej robiło fajne rzeczy i e, bardzo się cieszę, że też miałam okazję współpracować z tak fajnymi ludźmi i bardzo ci dziękuję, Klaudia, że się zgodziłaś ze mną porozmawiać na ten temat.
Mhm. Nie ma sprawy, ja dziękuję za zaproszenie, bo bardzo miło mi się rozmawiało i mam nadzieję, że też słuchacze skorzystają z tej rozmowy. Może to coś dało i też również zapraszamy na nasze social media. Bardzo dziękuję.
Dzięki, do zobaczenia, na razie, pa!